Słuchajcie, za chwilę wam udowodnię, że PFRON i te wszystkie fundacje, które yy, dotuje czy finansuje, mają aktywizację osób z niepełnosprawnościami daleko w pewnej części ciała. Tak daleko, że zapalisz latarkę i nas nie widać. Do, tem- do tego tematu wracam, ponieważ reklamowałem wam ten poradnik yy, przygotowany dla osób niepełnosprawnych, który przygotował ZUS i PFRON. Jedna z osób zwróciła na mnie uwagę, ej, słuchaj, ale tutaj nic nie piszą o wielokrotnych odpisach na PFRON. Oczywiście, oczywiście, że nie będą pisać, piszą tylko o dofinansowaniach, ponieważ jak wiemy PFRON, i to mówił były prezes Kwiatkowski, powiedział wprost, pan Robert Kwiatkowski, były prezes PFRON, że tak naprawdę PFRONowi nie zależy na aktywizacji osób z niepełnosprawnościami. Im zależy, żeby jak najwięcej od firm ściągnąć pieniędzy i dopiero porozdzielać według swojego uznania. Ale słuchajcie, tak naprawdę PFRON olewa aktywizację osób najciężej poszkodowanych, zamkniętych w domach. Jeżeli milczy o wielokrotnych odpisach na PFRON, to on bardzo dyskryminuje osoby, które nie mogą wyjść z domu, poruszają się na wózkach inwalidzkich, ponieważ na nie przysługuje wielokrotny odpis na PFRON. Przypominam, wynosi ponad trzynaście tysięcy dwieście złotych teraz, obecnie, przy zatrudnianiu jednej osoby. Więc zdajecie sobie sprawę, że my jesteśmy wielkim zagrożeniem. Ja też mam czterokrotny odpis na PFRON, ponieważ mam tetraplegię. I PFRON i ta klika urzędników nie chce dopuścić do tego, żeby wiedza o wielokrotnych odpisach poszła w świat. Nie chce, ponieważ te pieniądze mają być zassane do systemu. Jest to bardzo bolesne. I Łukasz Krasoń tego nie zmieni. Chciał to zmienić pan Robert Kwiatkowski, ale jego wyrzucili, ponieważ naprawdę chciał reformować PFRON. Jego marzeniem było to, w jednym z wywiadów przyznał, żeby został zwolniony z PFRON jako prezes, żeby ustały wpłaty do PFRON. Pamiętajcie, że żyjemy w takim kraju, gdzie urzędnicy mogą wszystko, rozdawać karty według, według siebie. I to nie są ważne osoby niepełnosprawne. Oni tam, tam cykają na jakieś tam, na, na wózki, na to, na komputer, tam do dziesięciu tysięcy raz na pięć lat. Ale większość z nas chciałaby pracować i korzystać i cieszyć się z wielokrotnych odpisów na PFRON. Dlatego słuchajcie, jeżeli macie nadzieję, że idąc do fundacji, która jest finansowana z pieniędzy PFRON, że wy dostaniecie pracę na etacie, to się bardzo mylicie. Możecie być wysyłani na takie kursy, spotkania z psychologiem, kurs pisania C V, kurs pisania Excela. Najczęściej poziom tych, tych szkoleń jest taki, że to lepiej nie mówić. Zarabiają na tym osoby pełnosprawne, tłuką kasę i to bardzo potężną.
A wy co najwyżej dostaniecie staż, a po stażu kopa w tyłek. I koniec. I będziecie tak żyć w iluzji. Zaraz wam powiem na końcu, jak szukać pracy. Żeby wyjść z tej iluzji. Nie liczcie, jeżeli jest jakikolwiek program finansowany z pieniędzy PFRON, to zakończy się on, on dla was korzyścią. Nie skończy się dla niepełnosprawnych, tylko korzyścią dla danej fundacji. Wiecie, ile potrafi wziąć za takie fundacja, za aktywizację pozorną osób niepełnosprawnych, za jakieś tam bzdurne kursy, spotkanie z psychologiem, pisanie C V, takie wiecie, może staż. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy, może sto tysięcy. Jest biznes i bierze się następnego, i bierze się następnego, i biznes się kręci, a wam się będzie e, bajki opowiadać. PFRON jest wrogiem za to. W ogóle uważam, że PFRON nie, nie powinien zajmować się aktywizacją osób z niepełnosprawnościami, bo to stoi, jest sprzeczne z jego interesem. Więc wiecie, aktywizuje tak, żeby ich nie aktywizować, bo liczby jednoznacznie pokazują, że ilość osób niepełnosprawnych z roku na rok maleje. My nie mamy więcej pracy, ale pompuje się w system fundację, żeby nas aktywizowali. Czyli to znaczy tak, mamy gonić króliczka, ale go nie dogonić. I wiecie, na tym zarabiają? Przepraszam, ale tam takie są położone pieniądze na stole i zakładam, że śmigają takie pod stołem pieniądze, że to ludzkie pojęcie przechodzi. I to wszystko przez to, że firmy płacą kary na PFRON. I dlatego można tak szastać pieniędzmi. Dlatego ja jako zero na PFRON walczę, żeby te pieniądze nie wchodziły do systemu. I chcę spełnić marzenie pana Roberta Kwiatkowskiego, który marzył, żeby ustały y, y, wpłaty na PFRON od firm, które są zobowiązane, jeżeli unikają zatrudniania osób z niepełnosprawnościami. To jest jedyny sposób, żeby zadusić tą larwę. Łukasz Krasoń tego nie zmieni, on jest w systemie, on jest w Radzie Nadzorczej PFRON-u, ale tam jest figurantem, on tam nic nie zmieni. Nic się nie przyczyni do aktywizacji osób z niepełnosprawnościami. To jest marzenie, może robić pozory. Ja wierzę w liczby, nie w deklaracje. Dobrze, no pójdziecie do fundacji i będziecie, dacie zarobić im, bo, bo tak naprawdę jesteśmy tak poranieni i, i łapiemy się każdej deski ratunku. Może was załatwią wam staż, ale jak załatwią wam staż, to się przygotujcie, że nie będziecie mieli pracy na etacie. Nie chcę was, no to to już jest do was. Dobrze, jak szukać pracy, jeszcze wam powiem. Pamiętajcie, szukajcie na otwartym rynku pracy. Najczęściej nie przyznając się w C V do swojego, do swojej niepełnosprawności. Jak się przyznacie, zostaniecie na dziewięćdziesiąt kilka procent. Wasze C V wyląduje w koszu.
Doprowadźcie do pierwszego spotkania, jeżeli po prostu widać twoją niepełnosprawność, to wszystko im wyjaśnijcie paniom z H R-u. A jeżeli nie widać niepełnosprawności, oddalajcie ten moment jak najdłużej. Mało jest organizacji otwartych na, na zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami. Żyjemy w Bantustanie. PFRON pięknie sobie wychowało wszystkie firmy. Nie chce aktywizować osób z niepełnosprawnościami, bo to by spowodowało, żeby się pracodawcy z nami oswajali. A to, by, to oznacza, żeby nas więcej zatrudniali i ograniczałoby to do, wpływy do, do kasy PFRON. A PFRON też nie, nie lubi wydawać pieniędzy na wszelakie dofinansowania. Zobaczcie, na co idą przede wszystkim dofinansowania. Ochrona, praca fizyczna i te sprawy. Dobrze. Yy, yy, szukajcie też pracy. Są firmy wyspecjalizowane w rekrutacji osób z niepełnosprawnościami. Oni nie dostają żadnych pieniędzy. Ja też również. Więc tam możecie dostać pracę. Nie wiem, jak ona będzie jakościowo, ale tam szukajcie. Jeszcze raz wam mówię, fundacje, szukanie pracy przez fundację wiąże się z bardzo dużym zagrożeniem. Fundacje nie pracują na swój, no, nie muszą się utrzymywać. My, rekruterzy osób z niepełnosprawnościami, dbamy, aby był zadowolona i niepełnosprawna osoba, przynajmniej ja tak, klient, i wtedy zarabiam. A fundacja może robić kaszanę, bo gdyby coś, to dostanie kroplówkę z systemu. Tam znajomy z PFRON-u czy coś, tam dosypie pieniążków i mogą sobie robić ra- radosną twórczość. Jeszcze raz mówię wam, nie liczcie, że Łukasz Krasoń yy, spowoduje, że większa ilość, liczba osób z z niepełnosprawnością zdobędzie pracę. To jest tak jak, słuchajcie, le, to jest takie myślenie podobne do polityków. Nie damy wolnej kwoty od podatków sześćdziesiąt tysięcy, powiedzmy, złotych rocznie, tylko będziemy dawać benefity różnym rodzinom, pięćset czy osiemset, et cetera. Nie, nie, nie. Bo inaczej brzmi rząd dał, PFRON dał, niż się nie oddało. No PFRON, urzędnicy też muszą się czuć potrzebni i też dbają o swoje stołki. Ja tak mówię, gdyby tak się przy... Wiecie co? Chciałbym zbadać efektywność, żeby nikt zbadał, ile te, jak te środki są wykorzystane na pozorną aktywizację osób z niepełnosprawnościami. Ile fundacje zarobiły. Ile osób po tych programach zdobyło yy, pracę na etacie. Nie staży, tylko ile osób z niepełnosprawnościami tak skorzystało. Bo czuję, że to jest, wiemy to, że są takie przewalanki i zarabiają fundacje, prawdopodobnie też pracownicy PFRON, chociaż nie wiem, bo to nie jest normalne, żeby to tak funkcjonowało. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi.